Miało nie być więcej odcinków z tej gry, ale ja jestem uparta, tak. Dowiedziałam się, że to jest zakończenie sekretne i zaczynamy. Tak więc... No dobrze, znowu jesteśmy tutaj, a ponieważ dlatego, że udało mi się wbić achievement medium, który polegał na tym, że w momencie, no bo naokoło idę, w momencie, w którym ginie Tesla, trzeba, a nie tędy, nie? No nie tędy. Trzeba to podnieść i on się wtedy odezwie. Ale to dopiero jak on ginie. Tylko że później, po wbiciu tego, pod prysznicem, bez skojarzeń, przyszło mi do głowy coś. To jeszcze nie można wyjść. Żeby na przykład sprawdzić. Nie wiem, skąd ona idzie w ogóle. Stój! Ty się tam wróć. Wróć, poczekaj, wróć, nie tak. Ona skąd się wzięła w ogóle, ona? Tak samo ona przypłynęła. Wpław, kurde. Czy on po prostu wygonił i ona dopiero potem stwierdziła, że nie, nie ma opcji, nie odejdę, tak łatwo się nie poddam, tak? Nie da się cofnąć bardziej, ale ona tu zaczyna, dobra. To przyspieszymy. I chcę sprawdzić pewną rzecz, bo przyszło mi do głowy coś i chcę sprawdzić, czy ten mój pomysł zda egzamin. Więc najpierw on musi zginąć, w sensie, no, a to jest dłuższa, dłuższa pogadanka, więc przesunę to, wytnę. No szybciej streszczajcie się, bo ja nie mam całego dnia dzisiaj. Tak cały dzień poświęciłam na tę grę. Mamy drugą florę. Zresztą też nie wiemy, co się dzieje. I ona musi go uderzyć. I wtedy zobaczymy, pójdziemy tam na górę. Już uderzyła go. Dobra, stop, pauza. Pauza. I teraz zobaczymy, czy to zadziała. To było tutaj, nie? Ja normalnie ten dom już znam jak własną kieszeń. Chyba mryga, nie? Czy nam się wydaje?
I know you can hear me.
O.
Yes, you. From the theater. There is Another world. But it is in this one. Listen for me again when you hear her scream.
Jak posłuchaj mnie znowu, jak ona krzyknie? A, wiem! Tak! Czyli mam dobry pomysł. Ja muszę posłuchać każdego. Każdej śmierci. Ona znowu krzyknie, jak znajdzie tamtego. Czyli o to chodziło. Dobry pomysł miałam chyba, kurde, dobra. Dobra. Czyli lecimy dalej. Jak znowu krzyknie, czyli znajdzie Augustusa na dole. Czyli to będzie który rozdział? Który to będzie rozdział? Jak się napaliłam teraz. Czyli dobrze wymyśliłam. On zginął w którym rozdziale? W trzecim chyba, nie?
You didn't bring me down here to show me all this. You brought me down here to finish what you started.
Tak, on zginie w trzecim i muszę jej usłyszeć krzyk. Jej krzyk
But I promise you.
był
Is anybody here? Hello?
jakby
I have to go.
tu chyba, nie po tym.
Hello, Nicola.
To właśnie o to chodziło. Taki właśnie miałam pomysł, żeby posłać wszystkich zgonów. Jak ona krzyknie.
His name.
Dobra, szybciej. To nie podziała. A, to będzie tutaj. To tutaj stoi, tak? Bo to nie stoi tam na górze.
Why don't you want to be alone with me?
Usłyszymy ją stąd? A ty się tam streszczaj, bo ja tutaj, wiesz, kwitnę.
There must be the meeting room.
No. No zasuwaj.
My mother.
Co się dzieje? No idź. No idź, idź, chodź. No krzyknie. I wtedy się kto odezwie? Też ten, czy po prostu się odezwie Augustus? A potem ginie, następny ginie Gustaw, a potem Mandy. Zobaczymy, ale to tylko... Ale numer. Wpadłam na to. Pod prysznicem. Pod prysznicem przychodzą najlepsze pomysły, więc proszę bez skojarzeń. Teraz krzyknie, zaraz. Znaczy nie krzyknie zaraz, tylko... Teraz zaraz krzyknie. Dobra. I mam nadzieję, że to chodzi właśnie, że mi nie przenieśli tego, bo będę znowu musiała szukać. No. Kto to zgwizdnął? Oddawaj.
No hej, nie działczy. Chyba że teraz odstawi i teraz to będzie działało. Stop. Gdzie to?
It came from in there.
No hej. Ej, no było dobrze. A, to pomysł był świetny po prostu. Ale ja to mam w ręce. To ja sobie to postoję. No to był taki dobry plan. Przecież on mi kazał to podnieść, kiedy ona krzyknie.
What was her name?
Oj, Tesla.
You know, if this contraption really works, then
Odłóż to, panienko.
shouldn't we call Tesla?
Ale ja to muszę podnieść wtedy, kiedy ich nie będzie. Nie będzie w pobliżu nikogo.
Monsieur Tesla!
No nie zadziałało, no. Ale to musi zadziałać.
It came from in there.
Może to nie... Może to tak...
I don't know.
Tak. Działasz. Działasz. No mów.
Listen for me again when the Lord strikes a man down.
Jest. Aha, X-Men down, czyli wtedy, kiedy spadnie... Czyli to działa, to są wskazówki. Kurde bele, nie spodziewałam się, że teraz jeszcze wyszarpię taką rzecz. Dobra, nigdy nie lekceważcie pomysłów, które przychodzą w kąpieli albo pod prysznicem. Naprawdę. I teraz jeszcze musi zginąć tamten. To gdzie to kurde stało? Wiemy, jak się sytuacja potoczy, więc generalnie po prostu pójdę...
Is anybody here?
Aha, stąd tam. Ale czemu tak nas cofa akurat? O, jaka błyskawica. Bo tam wtedy zginął ten, Mandy. No ale to i tak oni jednocześnie zginęli, prawda? Tylko podejrzewam, że on wylądował w innym miejscu niż ta cała trójka. Chociaż kto ich tam wie. Więc powinno to zadziałać tak czy siak. Dobrze myślę? Czy źle myślę? Panie Tesla, pan sobie zagrabił teraz. O, działa!
Listen to me carefully. Return to your theater. Find the door that I have opened for you. That is where we will speak.
Okej, Okej, mam wrócić do teatru i tak, a te? Kiedy te będą otwarte? No kurde bele, naprawdę? To są drzwi nieotwieralne. Wracamy do teatru, tak jak kazał. I otworzył nam jakieś drzwi, podobno, rzekomo. No to słucham te może? Chyba tak. To są te drzwi z tego pokoju. Przepraszam, kot przyszedł w takim momencie, Rysiu. Potem! Błagam. To jest kluczowy moment. Okej. Dzień dobry. I tak się wbija achievement The Room Service.
Welcome, my friend. I wonder if you know why you're locked in my hotel room.
Okej, gdzie jesteś?
I'm afraid the truth is simple but painful. You see, there are terrible mistakes that humanity is going to make very soon. But I can slip into history and make those mistakes undone. But I'm afraid the world also needs to believe that I died here, today. They are not ready for the truth. So you must help me lie to them. From this height, death will be instantaneous, and the impact velocity will make it impossible for anyone to identify the person who jumped from my window. The world will believe that you were me. You wanted to be inside this story.
Dobra, wbiliśmy achievement. No.
Well, now you are.
Tak. Dobra, pomalutku. Tu mamy kolejny wpis z gazety.
Free energy, 10 years on.
And it is time for you to jump.
March.
Nie będę skakać. Zaraz. Teraz oglądam.
Free energy, 10 years on.
Cicho.
March 18th, 2006. Barely a decade since its mysterious announcement, the worldwide free energy network has transformed the globe.
You wanted to be inside this story.
Food and clean water costs have been reduced so significantly that famine is a thing of the past.
Well, now you are.
Science too has benefited. Next month, the first manned mission to Mars will be powered by free energy.
And it is time for you to jump.
Even the military has been reshaped. Famously, the planned invasion of Iraq was disbanded when it became clear that oil would no longer be a global economic force. But despite these changes, no one really knows where this energy network came from.
You wanted to be inside this story.
The framework seems to have begun construction in the early 1940s.
Well, now you are.
But why? And by whom?
Okej.
And it is time for you to jump.
Czego nam jeszcze brakuje? Zaraz, przestań mi poganiać, bo się w sobie zamknę. Nie masz tu jakiś jeszcze znajdziek? Tam co? Zaraz tutaj pomalutku, bo zaraz coś ściągnie i tyle z tego będzie, nie? Ja muszę się zobaczyć konkretnie, czy tu nie ma jakiegoś wpisu do pamiętnika, coś tam, coś tam.
You wanted to be inside this story. Well, now you are.
Kurde, naprawdę. A nie mogę tu wejść? Też nie mogę. Następne drzwi do otwarcia. Ale że wpadłam sama na to, że muszę...
And it is time for you to jump.
A. Bo wcześniej słuchałam tego medium, ale tak piąte przez dziesiąte, bo rozmawiałam z przyjaciółką i bardziej z nią gadałam niż słuchałam, ale wbijam to medium.
You wanted to be inside this story.
I dlatego teraz to powtórzyłam, ale...
Well, now you are.
No dobra, już. To co? Tu? Skaczemy, tak? Ju, ziup, ała, takie białe. Okej. Okay. Mi nas to zrzuciło. I teraz jak to stworzę, to będziemy mieć... Co będziemy... No, co będziemy? Tutaj dalej nie ma innej rzeczy. Tak samo tu. No brzydko. No otwórz to. No ale mogę tu wejść, patrz, widzisz? A tu podniosłam, ale to nie jest gazeta?
Welcome, my friend. Free. I wonder if you know why you're locked in my hotel room.
No to... <laughs> No, hotel room, w którym zmarł prawdziwy Tesla podobno.
I'm afraid the truth is simple but painful.
No to jest takie ukryte zakończenie.
You see, there are terrible mistakes that humanity is going to make very soon.
Generalnie podsumowując... Dobra, wychodzimy stąd. Aha, nie mogę stąd...
But I can slip into history and make those mistakes undone. But I'm afraid the world also needs to believe that I died here, today.
Gdzie ty jesteś? Schowałeś się?
They are not ready for the truth. So you must help me lie to them. From this height, death will be instantaneous, and the impact velocity will make it impossible for anyone to identify the person who jumped from my window. The world will believe that you were me.
No, wyskoczył oknem, no. Zatem to tak się prezentuje. Wykonanie... O! Jak? Tam była chyba... Czy tu była... Nie widziałam tutaj radia. Skąd to wskoczyło?
Welcome, my friend. I If you know why you are locked.
No dobrze. W takim razie jednej rzeczy nam brakuje. I jednego wpisu, tej, znaczy achievementu nam brakuje. A, już wiem, czego nam brakuje. Proszę bardzo, 97, 35, 36. Tam są achievementy po prostu. Brakuje mi jednego achievementu do diary, tak. I to jest wszystko. No muszę ten jeden pamiętnik znaleźć, ale chyba się nie będę w to bawić. No jeden news, no chyba coś nie zaliczyło, bo skoro wbiłam achievement reporter, czyli wszystkie newsy, to chyba coś po prostu gra nie zajarzyła jeszcze. Chyba. No nic. Więcej nie wycisnę. Więcej nie będę wracać do tej gry. Jeżeli mam być szczera, to bardzo mi się podoba konwencja tej gry. Już abstrahując od zakończenia życia Tesli, bo troszkę rozczarowujące jednak to zakończenie i zakończenie ukryte takie sobie też średnie, chociaż jest tam jakieś podwaliny, ma takiej intrygi, takiej czasoprzestrzennej, takiej trochę zagmatwanej, ale czy mogli zrobić z tego fajny kryminał po prostu, bez elementów fantastycznych. To by było super, jakieś tam kradzieże patentów, różne cudawianki, to by wystarczyło moim zdaniem, ale dobra, ich gra, ich pomysł. Generalnie mnie najbardziej w tej grze kupuje no to, że mogę się przemieszczać za tymi bohaterami wszędzie i być obok każdego w każdym momencie praktycznie, potem się do tego cofać. Ja żałuję, że tak późno, dopiero od drugiego rozdziału ogarnęłam, od trzeciego właściwie ogarnęłam, o co tu chodzi, no bo w sumie gra niczego nie uczyła. Nie uczyła, że mogę się gdzieś przemieścić w dowolne miejsce, że coś tam mogę zrobić, gdzieś tam, no popatrzeć czyimiś oczami w sensie. Ale mi w tej grze naprawdę najbardziej kupowała przede wszystkim gra aktorska bohaterów głosowych, bo mimiki to praktycznie nie mają tutaj te postacie, taka średnia jest, ale gra aktorska głosowa jest super i taka wyważona bardzo. I gra mowa ciała. Mowa ciała jest perfekcyjnie zrobiona. Oddaje charakter, oddaje zachowanie postaci i nawet aktorka, która gra podwójną rolę jakby, to wychodzi. To jest pokazane świetnie. Więc naprawdę jestem zachwycona tą konwencją. Chciałabym jeszcze jakąś taką grę zagrać podobną. O, teraz mogę poglądać Testament Tesli, ten fragment spalony. Gdzie to jest to Other Dead? Tutaj. Okej. Wszystkie te narzędzia zbrodni. Fajnie by to wyglądało, jak to byłby zwykły, po prostu zwykły kryminał. Nie wchodząc już w te elementy takiej fantastyki.
Brakowało mi takiego fajnego kryminału, morderstwa i takiego właśnie zamknięcia na jednym obszarze i kminienia, kto jest kto i kto jakie ma intencje. No ale mówię, jestem zachwycona najbardziej grą głosową i mową niewerbalną tych postaci. Mowa niewerbalna jest naprawdę super tutaj zrobiona. Więc to tyle. Już więcej z tej gry nie wycisnę, więcej do niej nie wrócę, nie będę się starać zdobyć tych dwóch rzeczy, jednego achievementu właściwie, bo to już jest przegięcie i tak. Tak więc dziękuję bardzo za wspólną przygodę przy tej grze. Do usłyszenia w następnej. Pa, pa!